Dzień dobry, drodzy widzowie. Do nagrania tego filmu skłoniły mnie posty pojawiające się często na Facebooku i na różnych stronach internetowych odnośnie ludzi, którzy porzucają psy, wyjeżdżając na wakacje. I do, konkretnie do tego filmu skłonił mnie ten post, który teraz tutaj u Państwa się wyświetla w okienku. Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, oddział w Gorzowie Wielkopolskim. Uwaga, szukamy świadków właścicieli. Zobaczcie, drodzy Państwo, ktoś wystawił psa około, nie wiem, rocznego, tak wnioskuję po zdjęciach, mniej więcej tak wygląda. Bo ta sunia ma dwa lata, ta sunia ma roczek. Ktoś wystawił psa z całym Majdanem, z jego miskami, z jego kojcem i pojechał prawdopodobnie na wakacje. Sobie pieska wzięli w zeszłym roku, było fajnie wszystko, tak? No ale już jak na wakacje jedziemy, to psa wyrzucamy jak starą popsutą zabawkę. I co roku pojawiają się tego typu posty, na przykład tutaj mamy. Przywiązali psa do drzewa, pojechali na wakacje, zostawili mnie w parku. I zdjęcie ładnego futrzaka. Pojechali na wakacje, a psa porzucili przy śmietniku, przy schronisku w Raciborzu. Pojechali na wakacje, pozbyli się psa. Maciuś przeżył, poznaj go. I tak jak wrzuca się w wyszukiwarkę Google, to pierwsza strona, są posty różne, są posty też troszkę starsze, niektóre się powtarzają, ale wszędzie wszystkie fundacje mówią to samo. Na wakacje jest wielki problem z porzuconymi zwierzętami. Są to w szczególności psy, koty, ale zdarzają się też zwierzaki takie jak chomiki, szczury, nawet żółwie. Musimy o tym pamiętać, że zwierzę, które jest trzymane w domu, ono sobie nie poradzi na wolności. Są owszem psy, które tam sobie poradziły, troszkę żyją, yy, dziczeją z czasem, potem yy, rozmnażają się czasami też i ganiają po lasach i straszą inne zwierzęta, ludzi. I trzeba te psy odławiać i niestety często jest tak, że te psy są usypiane. Bo to są psy yy, potem już dzikie, nieufne do ludzi, mogą być agresywne wobec ludzi. Ale pomyślcie sobie, jakim to trzeba być gnojem, żeby wziąć psa, trzymać przez rok i wystawić tego psa yy, za drzwi z całym Majdanem i pojechać sobie na wakacje, mieć to w dupie. Nie rozumiem takich ludzi. Ten pies się cieszy, jak ja albo żona przyjeżdżamy z pracy. On się cieszy tak, jakby on nas miesiąc nie widział.
Nawet uważam, że trochę za bardzo się <laughs> cieszy, przesadza. Ale to jest... Ty pokaż się tutaj trochę. Ale to jest pies, który naprawdę on jest tak kochany. I ten pies, jak i ten drugi, oba są adoptowane. Ten piesek był wcześniej u kogoś i sobie właściciele z nim nie poradzili, albo był ten piesek zbyt żywy dla tych właścicieli i go z powrotem oddano. My go wzięliśmy jak... To jest ona, suczka. My ją wzięliśmy, jak ona miała chyba już cztery czy pięć miesięcy. I widać już było po tym psie, że to jest pies skrzywdzony. Ona bała się wsiadać do samochodu. Ona bała się wsiadać do samochodu, cały czas piszczała, bo ona myślała pewnie, ja tak podejrzewam, że ona się bała porzucenia znowu. Że znowu ją ktoś zawiezie do schroniska i tam zostanie. Teraz bardzo chętnie jeździ, jeździ autem. Specjalnie kupiłem jej klatkę, kupiłem jej kojec. I teraz jak już wychodzimy, nawet przechodzi koło auta, to bardzo chętnie do niego by chciała wskoczyć. Tylko wystarczy otworzyć bagażnik i już wskakuje chętnie do swojego kojca. Więc to już jest pies skrzywdzony. Wszystkie psy, które mieliśmy, to były psy adoptowane. Do tej pory mieliśmy, u nas w rodzinie było pięć psiaków i trzy koty. To ja zrobię. Pięć psiaków i trzy koty. I psiaki były wszystkie adoptowane. Na przykład mieliśmy kiedyś pieska Majkę. To też ją wzięliśmy, jak miała pół roku. I też już była troszkę skrzywiona psychicznie, bo na przykład bardzo panicznie bała się odkurzacza, więc ktoś, podejrzewam, straszył ją tym odkurzaczem. Ale wracając do tematu odcinka. Na przykład będąc w Bieszczadach, tutaj mam film na moim kanale, w dwa tysiące dwunastym roku byliśmy w Bieszczadach i poznaliśmy dziewczynę z pięknym malamutem. I o ile moja żona i moje dzieci mogły tego psa głaskać, to ja jak się do niego zbliżałem, to on na mnie warczał. I ona dopiero wtedy zaczęła mi opowiadać, że jej ojciec jest troszeczkę podobny do mnie, znaczy się z figury i też jest łysy i w okularach. I oni podejrzewają, że ten pies był skrzywdzony przez takiego człowieka i ona go znalazła przywiązanego w lesie do drzewa. W lesie na dość mało uczęszcza-, uczęszczanej drodze. To ona praktycznie temu psu uratowała życie, bo podejrzewam, że jakby ten pies został w tym lesie tydzień albo dwa tygodnie, to prawdopodobnie by umarł, bo nie ma dostępu do wody, nie ma dostępu do pożywienia. To by była śmierć w męczarni dla takiego psa. I mówi, on jest tak do niej przywiązany teraz, ten pies, że on sobie nie wyobraża życia bez niej. I sobie wyobraźcie, wyrzuca, wyrzucacie takiego zwierzaka na śmietnik. To jest coś strasznego dla mnie.
Sobie wyobraźcie, że te zwierzęta to one są lepsze od ludzi. Pies, który żyje u was, który jest, który jest już dorosły, to jest pies, który jest tak jakby dzieckiem dwuipółrocznym, trzyrocznym dzieckiem. Trzylatkiem. To sobie wyobraźcie, zostawić dziecko gdzieś na pastwę losu, zostawić i sobie pójść. Zostawiacie takiego zwierzaka, który jest do was przywiązany, traktuje was jak członków stada, jak rodzinę, bo stado u zwierząt to jest tak jak rodzina u ludzi. I nagle tak jakby ktoś was wypierniczył z rodziny. Zostajecie sami na ulicy, przywiążą, przywiążą was gdzieś i tam jesteście. Przepraszam, że ja się czasami tak zacinam teraz, ale to jest... Yy, jeśli jak o tym mówię, to aż mnie nerwy biorą. Jakbym takiego człowieka spotkał, to... Znaczy lepiej, żebym nie spotykał, bo prawdopodobnie by się skończyło to tak, że ja bym miał zarzuty. Jak to, jakim to gnojem trzeba być, żeby wyrzucić zwierzaka i pojechać sobie na wakacje? Mam radę do wszystkich ludzi, którzy chcą wziąć zwierzaka, jeszcze nigdy go nie mieli. Macie na pewno znajomych, którzy mają psa, którzy mają kota. Pójdźcie do nich. Zobaczcie, jak te zwierzę się zachowuje. Yy, jak ten kotek się zachowuje, tak? Co trzeba zapewnić takiemu zwierzakowi. To raz. Dwa, weźcie pod uwagę to, że mały zwierzak, on może trochę brudzić. Może czasami w nocy piszczeć, może zesikać się, kupala walnąć gdzieś tam, gdzie nie chcecie. Tutaj ten mały piesek, co tutaj leżał przed chwilą, to mamy teraz nowy narożnik, bo narożnik jako szczeniak tutaj opierniczył nam brzeg narożnika. I teraz wczoraj właśnie przywieźliśmy nowy narożnik. Trzeba sobie z takich rzeczy zdawać sprawę. Tego psa trzeba wyposażyć w smycz, obroże, miski, karmę, trzeba mu zapewnić weterynarza. To są koszta, ale to nie są duże koszta. I na przykład my mamy kontakt z taką fundacją, fundacja Pomagamy z Tereską. Czekaj, dobrze to mówię zaraz, gdzie to jest, kurwa. I na przykład ta pani mówi, a na pomoc zwierzakom z Tereską, bo to moja żona ma głównie z tą panią kontakt. I sobie wyobraźcie, że ludzie porzucają psy czy koty i oni się tłumaczą, bo inflacja. Człowieku, czy ty jesteś głupi, czy co? Jaka inflacja? Co? Bo karma podrożała o złotówkę? Wcześniej cię było stać, a teraz karma podrożała o złotówkę, dwa złote już cię nie stać? Bo dziesięć złotych, trzydzieści złotych na miesiąc ci więcej wyjdzie na tego zwierzaka? Weź się w głowę puknij. Naprawdę, ludzie, zanim weźmiecie zwierzę, to się zastanówcie. Tak jak powiedziałem, zwierzę ma swoje wymagania.
Jeszcze druga sprawa. Musicie dobrać zwierzaka do swojego stylu życia. Jeśli wy jesteście kanapowcami, przychodzicie z roboty i siedzicie przed telewizorem, waszym głównym narzędziem po pracy jest pilot, czy Facebook, czy inne jakieś gówna, to weźcie sobie psa, który lubi leżeć na kanapie. Są takie rasy. Jeśli lubisz biegać, to weź sobie psa, z którym będziesz mógł biegać. Ale to myślę, że ci ludzie akurat wiedzą. To największy błąd robią ludzie, którzy właśnie prowadzą yy, tryb życia leżący po pracy i oni biorą sobie na przykład psa, tak jak mój znajomy kiedyś wziął huskiego. A nie mógł, raczej on akurat nie prowadził trybu siedzącego życia, ale po prostu nie miał czasu dla tego psa i ten pies zostawał w domu. Ten pies w domu korby dostawał. I teraz jak on rozwiązał ten problem? Wyrzucił tego psa, oddał do schroniska? Nie. Wystawił ogłoszenie i poszukał dla niego właściciela, który mu zapewni wybieg, zapewni mu odpowiedni ruch i znalazł takiego właściciela. Więc jeśli już pochopnie zaadoptowaliście jakiegoś zwierzaka, kupiliście zwierzaka, to zróbcie, dajcie ogłoszenie. Napiszcie, że oddacie za darmo pieska. Pies, który ma rok, on jeszcze zdąży się do innej rodziny przyzwyczaić. Oczywiście na początku będzie tęsknił, ale on zdąży się przyzwyczaić do nowych właścicieli i on będzie tych właścicieli kochał i już później o was zapomni po jakimś czasie. Nie będzie się męczył, ale jeśli psa przywiążecie gdzieś pod płotem, a nie daj Boże w lesie go wyrzucicie, albo przywiążecie w lesie, żeby tam umarł, to nie jesteśmy ludźmi, nie jesteście ludźmi, jesteście gorsi od zwierząt. Pamiętajcie o tym. Nie można takich rzeczy robić i dlatego takich ludzi trzeba piętnować i trzeba ich karać. Jadąc na wakacje też można oddać psa do takiego hoteliku dla psów. Znaleźć kogoś z rodziny, kto się tym psem zaopiekuje. No naprawdę ludzie, wakacji nie planuje się z dnia na dzień i jedzie się tak o. Wakacje planuje się trochę wcześniej, musisz zaplanować urlop, to zaplanuj też, co zrobić ze zwierzakiem. A jeśli masz jak taki problem, to najpierw zanim weźmiesz takiego zwierzaka do domu, to się zastanów, czy naprawdę ty chcesz tego zwierzaka mieć. Naprawdę moim zdaniem są ludzi, ludzie, którzy nie powinni mieć zwierząt, nigdy w życiu nie powinni mieć żadnego zwierzaka. Mało tego powiem. Ostatnio nawet widać, że są ludzie, którzy nie powinni mieć nawet nigdy dzieci. No ale co my się dziwimy ludziom, którzy nie radzą sobie z ogarnięciem psa, jak u nich wychowanie dzieci polega na tym, że oni dają dziecku smartfona. Masz, Masz i się zajmij. I dziecko się wychowuje przez takie coś, tak? Umiesz takie coś obsługiwać, czy nie umiesz? Chyba nie, co nie? No. A psu niestety trzeba czas poświęcić. Z psem trzeba wyjść cztery do sześciu, sześciu razy dziennie. cztery to za mało nawet uważam. Jeśli pies jest tego typu, który potrzebuje trochę ruchu, to on musi z dwa razy dziennie wybiegać się. To nie jest pies kanapowy. Ona teraz jest spokojna, ona teraz sobie leży, ale w dzień to jest bardzo aktywny, ruchliwy pies. Co nie? Trzeba jej rzucać patykiem, rzucać piłkę, tak? Zgadza się? No, pytam cię coś, odpowiedz może, bo pomyślą, że kurna ten, cię męczę czy coś, no. No. Pamiętajcie też, że porzucenie zwierzęcia w polskim prawie jest uważane za przestępstwo. Widzicie, jaki słodziak? I to też jest psinka z adopcji, tylko akurat to jest psinka, która na szczęście nie była w złych warunkach chowana, tylko po prostu szczeniaczki się urodziły i z fundacji wzięliśmy takiego jednego szczeniaczka. Się psa nie wyrzuca, jak narozrabia. Nie, tutaj zjadłaś nam, kurde, kawałek kanapy, co nie? I trzeba było nowy kupić narożnik. Co? Łuziaku ty. No. Jak piesek w domu jest, to wiadomo, walają się zabaweczki psa, jakieś kosteczki. Oj. Trzeba wziąć to pod uwagę. Jak jest pies, trzeba częściej odkurzać, częściej zamiatać. Włosy psiaków będziecie mieli na ubraniach. Ale chwile radosne spędzone z tymi zwierzakami dają wiele przyjemności. Więc apeluję do ludzi, zanim weźmiecie zwierzaka do domu, naprawdę dobrze się zastanówcie, czy chcecie mieć to zwierzę. Dowiedzcie się o nim jak najwięcej. Dostos-, dostosujcie zwierzaka do stylu waszego życia. My mamy psy aktywne, bo też żyjemy aktywnie. Oprócz tych zwierząt mamy jeszcze kota, królika, dwa ptaszniki, więc u nas jest sporo zwierzaków i myślę, że wiele ludzi myśli podobnie tak jak ja. Też denerwuje ich zachowanie ludzi, którzy znęcają się nad zwierzętami, którzy, którzy porzucają zwierzęta. Jeszcze chciałem zwrócić Państwa uwagę też na yy, takie filmy, gdzie ludzie pokazują, jak, jak ratują zwierzęta. Mi osobiście do tej pory udało się pomóc w życiu trzem zwierzakom. A ja widzę na przykład na YouTubie kanał faceta, który ma na, na swoim kanale Chyba, nie wiem, około stu filmów. I na każdym filmie ten chłop ratuje jakiegoś zwierzaka z opresji. A to zwierzaka przywiązanego przy torach, krótko przed pociągiem, a to z jakiegoś kanału wyławia z psa, a to jakiegoś kota z jakichś jakby sideł. I ten chłop ma około stu filmów, gdzie on co chwilę ratuje jakiegoś zwierzaka, a ludzie dają mu lajki. O Jezu, jaki on fajny jest. To jest facet, który specjalnie bierze i te zwierzaki w te, w te kłopoty wpędza i potem udaje, że im pomaga. No bo akurat kie-, wtedy, kiedy on pomaga, to akurat pięknie jest na niego kamera zwrócona, zawsze jest z nim operator kamery i zawsze ktoś jego nagrywa. Takie, takich ludzi też trzeba tępić. Trzeba dawać, nie wiem, łapki w dół, trzeba zgłaszać te filmy, bo to jest znęcanie się nad zwierzętami. Kiedyś nawet chyba w internecie ktoś zrobił o tym film, dokładnie pokaz-, pokazując właśnie te filmy. To są głównie filmy z Azji. To chyba zrobił Wardęga nawet kiedyś, mi się wydaje. I mówię, jeśli widzi-, widzicie, patrzycie, że ktoś uratował zwierzaka i wchodzicie na jego profil i widzicie, że on co chwilę ratuje jakiegoś zwierzaka, to znaczy, że to jest oszust. To jest człowiek, który znęca się nad zwierzętami. I trzeba te filmy zgłaszać, trzeba tego człowieka też zgłaszać. Tacy ludzie powinni zniknąć z przestrzeni publicznej. Zachęcam, jeśli macie możliwość, też o pomaganie fundacjom, schroniskom dla zwierząt. Oczywiście też trzeba pomagać i ludziom, bo są ludzie niestety potrzebujący pomocy, ale też i zwierzętom. No ale każdy pomaga tam, gdzie chce. To są nasi przyjaciele. To są zwierzęta, które nas kochają i które poza nami świata nie widzą, jeśli się już takiego zwierzaka weźmie. Trzeba o tym pamiętać. To jest ktoś, kto czuje. Ja mówię ktoś, bo dla mnie to nie jest rzecz. Dlatego mówię ktoś. To jest żywe stworzenie, które myśli, czuje, na swój sposób kocha. Więc to by było na tyle.